Dobra, siema, kontynuujemy.
Dość tego, wracam. Tutaj jest zbyt niebezpiecznie jak dla mnie. Na... Ork, zaraz zamiast... No to na razie. Możesz sprzedać.
Dzięki, stary. Cza- zaraz tam, z tego co kojarzę, są czarne gobliny. A czarne gobliny to... Łe. To nie, nie chcę z nimi nawet próbować walczyć. No dobra, idziemy do Bospera teraz. Jej, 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 jej. I wiecie co? Później ten yy, dom, jak już zdobędę to, no, jak zdobędę zgodę wszystkich mistrzów, to zdecyduję, do kogo dołączyć. Bo zastanawiam się właśnie nad Bosperem yy, i Konstantem. Je, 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 się, je, się, je.
Mówią to i owo.
No, z tego co pamiętam, to tam chyba byli bandyci, przed których bym mógł tutaj sobie skulturnie ten teges przyprowadzić.
Nie sądzę, żeby coś.
Tak, tutaj? No nie pamiętam, wiem, że była gdzieś jaskinia z tymi,
Tego jest więcej, wierz mi.
z tymi dziadami. Ork za miastem. No przecież, że nie w mieście. Dobra, zaraz się coś wynajdzie. Wow. Dobra, to chyba nie ten, nie to przejście. To gdzie to do jasnej cholery było? Powiem wam, że nie pamiętam.
Nikt nie chce wiedzieć.
Ale zaraz znajdzie się. No tam na pewno nie, bo tam były zębacze. O.
Trudno mi w to uwierzyć.
Sam by na to nie wpadł.
Mówią to i owo.
Hej, sieje, sieje.
W zupełności się z tobą zgadzam.
Dobra, save. Ciekawe, czy mam il odpowiednią ilość skór dla niego.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Naprawdę w to wierzysz?
Co do tych, mam je. Proszę.
Wspaniale! A oto zapłata. I co? Co myślisz? Czy to nie lepsza praca niż...
Skąd ty to znowu?
Czy zgo...
A, ale...
To nie ci prze...
Czy to znaczy, że...
Jeśli...
Nic nie.
Ale na...
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
No dobra. dziesięć sztuk te za jedną.
Sam by na to nie wpadł.
Skąd ty to znowu masz?
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
No to w sumie... Zaraz. No, no to już chyba wszystkich do siebie przekonałem.
Ode mnie tego nie dostał.
No i tak myślę, że wszystkich. Hmm.
Nie może tak dalej być.
Zaraz, no myślę tak, zaraz raz, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy, cztery, no pięciu. No dobra, no to tak. Zapisik. <clears throat> Bo nie wiem, kto ma, da mi lepszą ofertę.
Hej! Chcę się u...
Przyszedłeś? Hmm, jeśli...
Mogę teraz...
Jeśli chodzi o... Harada obchodzi tylko to, czy w... Wygląda na to, Bosper nie chciał nic. Myślę, że sam chętnie... Koniec końców jed... Torben dał ci swoje... Jeśli chodzi o Matea, to oznacza... Jesteś gotów?
Dobra, próbujemy najpierw u niego.
Tak, mistrzu.
A, dobrze więc... Od tej chwili możesz...
Jakie są moje...
Zdaję sobie sprawę, że nie mogę oczekiwać od młodego człowieka, żeby spędzał tu ze... Od czasu do czasu będziesz mi przynosić rośliny, których potrzebuję. Buteleczki możesz kupić ode mnie. No i spodziewam się, że jako obywatel...
Jakie ro...
Kupię wszystko, co mi przyniesie. Za grzyby dostaniesz jednak spe...
Chciałeś g...
Dlaczego te grzyby są tak...
Jesteś moim czeladnikiem.
Mam tu kilka...
A, te...
A tu kilka innych.
Te nie są tak dobre jak muło.
<laughs> Spoko. czterysta sześćdziesiąt sztuk. No ładnie, ładnie, ładnie.
To znowu ty.
Naucz.
Dobrze. Każdy rośnie.
No to w sumie... O jest. No tam z drugiej strony. Zobaczymy.
Wróć kiedy...
O, nie mam. No, czyli u niego, no, za roślinki mogę trochę kasy dostać.
To znowu...
Chciał. Przyniosę.
Świetnie! Przynieś...
Hmm. Ale grzyby to tak trochę trąci nudą.
Ale wraz z nią także drzewa i zwierzęta, więc Adanos wielce się zasmucił.
Nie wiem. Za grzyby.
I rzekł wreszcie do swych braci: nigdy więcej nie postanie wasza noga na mojej ziemi, bo jest ona święta i pozostanie taką na wieki.
No to zostaje mi jeszcze Bosper i Harad. No dobra, to ja już też tak szybko kończę odcinek. No i w następnym się wam powiem, do kogo się zdecydowałem dołączyć.